W Ostródzie już po raz kolejny będzie można wykonać profilaktyczne badania w ramach programu Profilaktyka 40+.
Umożliwia on przeprowadzenie badań diagnostycznych w zależności od wypełnienia ankiety na indywidualnym koncie pacjenta. I wtedy takie badania są przypisane do poszczególnych osób. W tej chwili badania te przeprowadzamy w naszym szpitalu, natomiast od 4 września bieżącego roku te badania będą już przeprowadzane w przychodni przy ulicy Kościuszki 2 na drugim piętrze, pokój 211A.
Zachęcamy więc wszystkie osoby, które ukończyły 40 rok życia, do wzięcia udziału w tej inicjatywie poprzez wypełnienie ankiety na indywidualnym koncie pacjenta.
Logując się tam, możemy, znaczy zmuszeni jesteśmy do przeprowadzenia, wypełnienia takiej ankiety i w zależności od tego, jakie potencjalne schorzenia mogą być wykryte w naszym organizmie, zostanie zaproponowany pewien pakiet badań i każda osoba dostaje po prostu zupełnie inny zakres badań diagnostycznych.
Po wykonaniu takich badań powinniśmy udać się do naszego lekarza, który w razie potrzeby skieruje nas do specjalistów. Warto tu też dodać, że z kompleksowych badań mogą ponownie skorzystać osoby, które już brały w nich udział.
Osoby, które do tej pory już skorzystały z tej formy, mogą powtórnie przystąpić do tego programu badań dla 40-latków pod warunkiem, że od okresu ostatniego badania minęło minimum 12 miesięcy.
Ze szczegółami można się również zapoznać na stronie internetowej Ostródzkiego Szpitala, wchodząc w zakładkę Profilaktyka 40+. Zadbajmy więc o nasze zdrowie i skorzystajmy z tego programu, ponieważ im wcześniej wykryta nawet najmniejsza zmiana, tym szybciej wdrożone leczenie.